Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj będziemy w świecie magii. Dla fanów Harry'ego Pottera to myślę, że ten odcinek to po prostu będzie całkowita eksplozja. Jesteśmy w Krakowie, w zasadzie na krakowskim rynku, gdzie znajduje się Dziurawy Kocioł, czyli restauracja, knajpa, która będzie bardzo mocno nawiązywała do uniwersum Harry'ego Pottera. Czy będzie tak jak w przypadku restauracji Wiedźmina, bo gdzieś mimowolnie moje myśli wędrują, że to może być coś bardzo podobnego. Dzisiaj to będziemy sprawdzali. Tam jest wejście. No to co? Wchodzimy w ten świat magii. No, jak na razie to wydaje mi się, że Harry w bezpośrednim starciu z Wiedźminem to by go abracadabra i by go nie było. No dobrze. W takim razie przybyliśmy do kawiarni, restauracji Harry'ego Pottera. Sam wygląd naprawdę interesujący i widać, że ktoś położył na to gigantyczny nacisk. Kiedy tutaj się wybierałem, zauważyłem, że to miejsce w głównej mierze odwiedzają dzieci. No bo jednak świat magii i świat dzieci jakoś to się ze sobą łączy. Zaraz zamówimy, myślę, że jest kilka obowiązkowych pozycji. No to co? Niech magia nas pochłonie. Kociołek poleca. Coś obowiązkowego w tym miejscu to oczywiście kremowe piwo. osiemnaście złotych i dziewięćdziesiąt groszy to piwo kosztuje, ale no musimy, musimy. I żeby was nie zmyliła nazwa, to absolutnie nie będzie piwo, bo w tym lokalu nie serwujemy alkoholi, ale zaraz zobaczycie, bo ja względny research zrobiłem, cóż to takiego będzie. Coś, co jeszcze bardziej przywołuje moje wspomnienia do Wiedźmina, to eliksiry. Tam były eliksiry nazywane chyba od świata, nie, tam było chyba od kwiatów lub coś takiego. Natomiast tutaj mamy od szczęścia, prawdy, miłości. Moi drodzy, była jasność. Nie to, że siedzę tutaj w tych okularach, bo mi się to podoba, bo mi się to bardzo nie podoba, bo to, że mam słaby wzrok, to po pierwsze, a po drugie po prostu zapomnieliśmy z hotelu. Aha, żeby do niego wrócić, to jest bardzo, bardzo daleko, więc muszę, chociaż mnie Harry nie, oświe- nie, nie, nie oślepnę. O, może tak. Dobra, wybrałem kilka pozycji, zaraz zobaczymy, czy będzie to smacznie, bo u Wiedźmina smacznie nie było.
osiemnaście złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Patrząc po ludziach, którzy tutaj są, to zauważyłem, a także na pobliskiej sali, że ta pozycja jest brana najczęściej. To jest taki jakby obowiązek. Kremowe piwo w lokalu Dziurawy Kocioł. Dobra, cóż to takiego będzie? Domyślam się, ale zaraz sprawdzimy. Moi drodzy, jest to po prostu mleko, a na samym dnie jest mleczko skondensowane lub kajmak. I to trochę zwiastuje nam, że mamy smaki słodkie, smaki mleczne i przywołuje wspomnienia z dzieciństwa. No myślę, że w ogóle dzieci to w tym miejscu by oszalały. Fani Harry'ego Pottera również. No i jeszcze kremowe piwo. No misio wolałby normalne, no ale, ale bardzo się cieszymy, że tak nie jest. Dobre, dobre, w porządku. Myślę, że zdecydowanie lepiej smakuje na ciepło, pomimo że nie piłem na zimno. Mocne. Przekąska prefekta, reulony z przedniego placka z dodatkami, z szynką i serem mimolette, osiemnaście złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Raz, dwa, trzy, cztery, no jest tego rzeczywiście niemało. Potraktujmy to raczej w kategoriach takiej ala przekąski. W ogóle ser mimolette do takich potraw uważam, że bardzo, ale to bardzo pasuje, bo on ma taki swój fajny, kremowy i lekko goryczkowy posmak. Jest to świeże. Sam placek pszenny jest fajny, jędrny, taki bardzo, jak go dotykamy, to nie czujemy, że dotykamy kompletnej tektury, rzeczy, której leżała, tylko czujemy, że jest to świeże. Samo ugrillowanie też jest w dobrym punkcie, bo nie jest to ani mocno, ani nie słabo. Więc tu, no jak na razie, to wydaje mi się, że Harry w bezpośrednim starciu z Wiedźminem, to by go abracadabra i by go nie było. Przestań się śmiać. <laughs> Bałem się tego spotkania z tym światem magii, bo po pierwsze w ogóle boję się magii, a po drugie myślałem, że naprawdę tutaj nie będzie ciekawie, ale jak na razie, no to piwo plus to, no prawie jakbym był w pijalni wódki i piwa, czyli <laughs> niczym nie różniło. Hmm. O nie, ten czosnkowy tragedia. Widzicie? Pomimo że siedzimy tutaj dosyć krótko, tak i tak, i tak ten mimolet już zastygł i jest taką stałą formą, ale naprawdę nie smakuje to źle. Także moi drodzy, sos czosnkowy kompletnie nie zamawiajcie, bo tragedia. Natomiast z tym keczupem, no wydaje mi się, że to w ogóle trochę tak, jakbyśmy minimalnie w świecie magii dorośli i poczuli się jak w domu studenckim, bo tosty to takie podobne do tortilli, kremowe piwo, no studenci jak wiadomo lubią takie, takie, takie posmaki, więc tu gdzieś to między sobą współgra. Kolejne dwie pozycje.
Nie wierzę w to, co zrobiłem, moi drodzy. Ta magia mnie tak pochłonęła, że ja zapomniałem dorzucić do swojego organizmu eliksiru. Cały się kurczę pieczony. Tak ładnie było na przebitce, a teraz już w świecie realnym nie mamy. No dobra, e, nieważne. Na pewno został smak, raczej Harry go nie wydobył. Albo Voldemort bardziej. Nie dopuszczam go tutaj, więc ja w ogóle cały czas mam wrażenie, że tamten Wiedźmin i to, to chyba jest jednego przedsiębiorstwa, bo to jest zbyt podobne do siebie. To tak jakby ktoś po prostu zerżnął pomysł od drugiego, a zmienił tylko świat. Ten eliksir, tam był tragedia, tutaj to jest zwykły sok. Tutaj nie ma nic fenomenalnego. To jest tak jakbyście, nie wiem, wzięli tymbark, nalali go do ładnego opakowania, dorzucili trochę ciekłego azotu, zrobili z tego efekt i tyle. No ale opakowany ładnie, no to trzeba przyznać, że pod tym kątem jak to wyglądało, robiło wrażenie, a skoro restauracja, kawiarnia, jakkolwiek zwał, tak zwał, dedykowana jest dla dzieci, to myślę, że dla dzieci jest to coś fajnego. No to teraz, jeżeli nasze dziecko zgłodnieje, to może e, zasięgnąć pożywienia od ministra. Mamy bajgla, bajgla pszennego. Pach, pachnie to nawet nieźle. Mamy sałatę, mamy ser, mamy szynkę, czyli po raz kolejny mamy pieczywo zapieczone z serem i na tej podstawie został zbudowany ten smak. Dosyć duże to jest. No, zobaczmy. Może być wcale nieźle. Bajgiel z szynką i z serem. Nic więcej. Ten sos czosnkowy to jest chyba w ogóle ten sam, który jest tam. I ogólnie powiem Wam, że to, no, smakowo, no nie gniecie. Gdyby pieczywo i na tej podstawie można było zbudować smak, gdzie ono byłoby naprawdę jakieś gigantycznie dobre, to myślę, że ta kanapka mogłaby się nawet obronić. Jest fajnie, bo jest jeszcze na ciepło zrobione. Mamy sałatę, mamy wszystkie inne rzeczy, ale no, jest to zbyt proste. Tak to, moi drodzy, wygląda. Jest sałata, jest ser, mamy też ten sos, mamy ogórek, więc dużo odświeżających elementów pojawiło się na tej kanapce i to dobrze, ale jak sami widzicie, patrząc na tego bajgla, no gdyby to było naprawdę z jakiejś rzemieślniczej piekarni, ło, to Harry by pokonał tego Voldemorta.
I tak pokonał.
A pokonał?
No.
Pokonał, pokonał. To jest miejsce, gdzie nie przychodzimy delektować się, mam wrażenie, smakami. Tutaj przychodzimy, żeby poczuć się i trochę przenieść w czasie, przenieść do uniwersum, które uwielbiamy. I dla mnie na przykład, kiedy byłby taki, nie wiem, pub Rogera Federera i wszędzie były jego najlepsze zagrania, ja bym siedział na rakiecie, na, w piłkach byłyby podane piwa, to bym się bardzo ucieszył i to by na mnie zrobiło gigantyczne wrażenie. Natomiast tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo klimatycznie i to uważam w tych miejscach jest absolutnie kluczowe. Przed nami jeszcze jedna pozycja. Patrzcie na to.
Co tutaj mamy? Tak naprawdę mamy pancake'i, cheddar, mamy chyba też, tak, boczek i na sam wierch pozostały położone chipsy. Chipsy tak zwane monsterki, duszki. To też jest fajny element. No naprawdę, no tutaj w tej restauracji, w tej knajpie autentycznie dzieci myślę, że oszalałyby. Patrząc po uśmiechach, które tutaj były na twarzach dzieci, jest to naprawdę rozczulający widok. Syrop klonowy do delikatnego zasłodzenia sobie tego wszystkiego, a poprzez to możemy zobaczyć, że jest to trochę takie nawiązanie do amerykańskiego śniadania. Nie wiem, czy widzicie to jak ja, ale mam nadzieję, że to będzie smaczne. Zanim przekroimy, moi drodzy, to polejemy syropem klonowym i to będzie świetnym dodatkiem. Musi być tego dużo, musi być to naprawdę zasłodzone. Boczek i syrop klonowy, to można w ogóle dojść do takiego wrażenia, że przychodzimy tutaj do Harry'ego na śniadanie. No ale dobra, kroimy w takim razie pancake'i. Zobaczymy, czy są puszyste, czy są dobre. Przekroimy na razie sobie tak ordynarnie przez sam środek. Cyk. O, czekajcie. Mamy boczek, mamy same pancake'i, jest cheddar, jest syrop klonowy. No połączenia są naprawdę bardzo dobre i żeby Was to nie roześmiało, ale naprawdę w kuchni międzykontynentalnej czasami używa się mm, chrupek do choćby utworzenia panierki. W tym przypadku oczywiście raczej robią one za wartości wizualne. W ogóle u mnie w domu było dużo magii i mama nauczyła mnie jednego. Hokus pokus, czary mary, twoja stara to twój stary. <laughs> Zapamiętałem to, <laughs> kiedy w pytaniu na śniadanie takie dziecko powiedziało to do pani, pani Rogalskiej i jak ja to słyszałem, to nie wierzyłem w to, co słyszę. Także zapamiętajcie to, ale to dla starszych magików. Magik kadet. Dobra, zobaczmy sobie, bo się troszeczkę tutaj rozgadałem. Proszę. To naprawdę jak na takie miejsce, które oczywiście, że nie stoi kuchnią, tak powiem Wam, że to naprawdę, naprawdę nie takie złe. Oczywiście pamiętajmy o tym, gdzie jesteśmy, bo zaraz pojawią się komentarze. Ty, Dymitr, przed chwilą byłeś, załóżmy, u, w restauracji Karola Okrasy i coś tobie nie odpowiadało, a jesteś w restauracji, gdzie podają tak proste pozycje i mówisz, że są dobre. Bo musimy odpowiednią gradację przyjąć do miejsca, w którym jesteśmy. Nie możemy porównywać dwóch różnych. Nie rozczarowałbym się, gdybym to zamówił, a ceny w ogóle w tym miejscu również nie są jakieś porażające, no bo to dwadzieścia siedem złotych, przyjmijmy, że to jest takie ala śniadanie, późny brunch. No naprawdę not bad. I ostatni już deser.
Po całym dniu magicznym możemy przenieść się do deserku. Zobaczymy to sobie, ale ja mam jeszcze jedną rzecz, moi drodzy. Fasolki. I tutaj mamy różne smaki, więc wybierzemy sobie trzy i zobaczymy, na co trafię. Ale to naprawdę już na sam, na sam koniec. W ogóle za te fasolki zapłaciłem dwadzieścia złotych. Ja nie wiem, czy to jest takie drogie, czy o co tu chodzi. Dobra, żabi sk- Przestań. Ciekawe, co to są za kulki. Aha. To są kulki dodawane do bubble tea. I jest to za słodkie, o niedobrej konsystencji, a ten smak cytrynowy bardzo niestety, ale mocno czuć, że to jest wydobyty sztucznie. Nie jest to prawdziwa cytryna lub limonka, ale jednak bardziej jest to taki ala kwasek cytrynowy. O, i widzicie? I mamy oczywiście cząstki banana, sam ten sorbet cytrynowy, no i te magiczne kulki, a magiczne kulki to te akurat z bubble tea, widzicie? Tutaj myślę, że podziękowałbym na pewno za ten deser. Mi on kompletnie nie smakuje i myślę, że można byłoby go zdecydowanie usprawnić. I nawet dzieciom to, wydaje mi się, że jest tutaj tak wielka dawka cukru, że mamy przecież chyba inne, bardziej atrakcyjne pozycje, więc tutaj moja magia nie pokierowała mnie. Musiałbym zadzwonić chyba do wróżbity Macieja. On by powiedział dokładnie, co powinienem wziąć. No to teraz, drogie misie, jest opakowanie tylko z dobrymi, a my wzięliśmy opakowanie, gdzie mamy wszystkie smaki, więc nie wiadomo, na co trafimy. Powiem wam, że dziwny smak. To bym powiedział. <laughs> Nigdy nie próbowałem, jak smakuje popiół papierosów, ale to chyba jest ten smak. <laughs> Są takie smaki? To jest możliwe? Obrzydliwy. Ty tych unikajcie, jak będziecie magicy moi kochani, tego unikajcie kompletnie. Nie, nie, nie. Niebieska. O kurwa. O. O matko. Persil. Ogólnie mam takie ambiwalentne uczucia co do tego miejsca, ale jak bardzo, to zaraz wam powiem. Uważajcie. No dobrze, to wychodzimy z Harry'ego Pottera, Boże, jakiego z Harry'ego Pottera, jak to w ogóle zabrzmiało. Wychodzimy z dziurawego kotła. Moi drodzy, <laughs> było tutaj tak jak właśnie to zakończenie wygląda. Było bardzo wesoło, było bardzo klimatycznie i myślę właśnie, że po ten klimat ludzie do dziurawego kotła wstępują.
Myślę, że dla dzieci, dla młodzieży lub nawet dla fanów Harry'ego Pottera to jest miejsce wręcz idealnie skrojone. Dajcie znać, czy byliście lub macie w, w planach, aby tutaj się pojawić. Dziękuję serdecznie za uwagę. Widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! No, teraz jeszcze jedna rzecz, bo was zaczaruję i nie będzie tak miło. Moi drodzy, subskrypcja tutaj na górze, a później pierwszy i drugi film. Widzimy się niedługo.